Cześć widzowie, dzisiaj będziemy mm, oceniać dialogi wszystkich postaci z Sonica.
Zamierzam uratować tą planetę i uwolnić wszystkich kosmitów!
Sonic. No wiadomo.
Żadne prawa autorskie mnie nie powstrzymają!
<laughs>
No proszę, coś nowego! Eggman okazujący skruchę? Gdybyś poddał się wcześniej, nie musiałbym niszczyć twoich zabawek!
Nie no.
Ach, kolejny mandat.
Pięknie.
Rozwiążę to w sądzie, ale mogą nie uznać, muszę zasuwać za symptom choroby. Kiedy cały świat postawi się przeciw mnie, ja będę walczył tak jak dotychczas!
Nie no. Nie.
Profesor Geralt stworzył mnie jako najwyższą formę życia.
No zaraz życia.
Powinienem być kluczem do wyleczenia każdej choroby!
Każdej choroby.
Gdzie jest ten cholerny czwarty szmaragd?
Wykryto Eggmana.
No.
Porusza się w naszą stronę.
Omega.
Wiesz o klonowaniu. Oryginał musi gdzieś tam być.
Mówić.
Musimy zniszczyć wszystkie jednostki wroga. Balon Eggmana niedługo będzie poza naszym zasięgiem.
No oczywiście.
Atak! Atak! Atak!
Nie bądź głupi, Espio!
Wszyscy się.
Poza tym znasz nasze zasady.
Nie.
Nigdy nie odrzucamy płatnej roboty. No chodź!
Nie.
Hej, Shadow! Znasz się może na komputerach? Próbujemy się włamać do serwerów Eggmana, ale trochę utknęliśmy. Znajdź pokój z komputerem!
Mam co do tego złe przeczucie. Nie słuchaj go. On próbuje ci namieszać w głowie. Skup się. Miej oczy otwarte.
No pięknie.
Zajrzałem głęboko w duszę naszego wroga i widziałem jedynie ciemność. Nie jesteś w pozycji, by rzucać mi rozkazy, ty zatęchła poduszko na igły!
O, długo czekałem na ten moment!
I teraz Eggman. Nie.
Ognia! A teraz poznasz mój najwspanialszy wynalazek!
A, jest Sonic! Widzę, że panoszysz się tak jak zwykle.
Nie no.
No nie wiem, według mnie doktor Eggman tym razem wpadł po prostu na kiepski pomysł.
Cuba.
O, ta robota pewnie będzie zlecona nam. Niedobrze. Hej, Orbot, patrz!
Wiem.
Udało mi się złapać jednego kosmitę!
Pragnę zauważyć, że Sonic nadal jest na wolności i ma się dobrze.
Wow, tekst Sonic Color.
Obawiam się, że twój plan, doktorze, okazał się być absolutną porażką. Spokojnie, Cubot. Jestem pewien, że Sonic nie zrobi nam krzywdy. Nie jesteśmy żadnym zagrożeniem.
No.
Zaplanowałem wobec was zemstę, kiedy tylko zebrane zostaną wszystkie szmaragdy chaosu.
Nie.
Wszczęta zostanie procedura, która nie będzie możliwa do zatrzymania.
Gerald. Tata Eggmana albo dziadek.
Wszyscy wy niewdzięcznicy zabraliście mi wszystko! A teraz doznacie tej samej straty i bólu.
I to jest chyba Sonic X.
Shadow, czy coś cię trapi?
Black Doom.
Dokładnie tak.
Oczywiście Shadow.
Stacja kosmiczna Ark.
Z gry o Shadowle. No sorry, że zamiast mówić Shadow.
Pięćdziesiąt lat temu. Tak jest. Pamiętaj, co ludzie zrobili ci dawno temu.
Łe? Nie.
Nigdy nie zapominaj tego, co się tam
Dobra, nie wiem jak się to wymienia.
Black Dom.
Długośmy się nie widzieli, Sonic.
Metal Madness.
Moja odrażająca kopio. Ale nigdy nie dałem rady cię zniszczyć.
Metal Madness.
Dlatego przetransformowałem swoje ciało własnymi rękoma.
To jest Sonic Hero.
Wasza celebracja wkrótce przemieni się w desperację. Ha, ha, ha.
Piękny śmiech.
To ma być ta cała najszybsza istota na świecie? Hmm, może i jesteś najszybszą istotą na lądzie, ale w powietrzu? Wyścig z tobą to jakiś żart!
Ej, szefu! Przepraszam, że musiałeś czekać, szefu!
Wow.
Zerknij na to, szefu! To dziennik Eggmana! Jest w nim napisane coś o naszych pradawnych przodkach! Czy to wiszące ogrody? Własnym oczom nie wierzę!
Gratulacje.
Jestem Mephiles.
Gratulacje.
Jestem czystą ciemnością. Musisz zrozumieć, że niemożliwym jest powstrzymanie mnie.
Mephiles Sonic dwa tysiące sześć.
Twoja moc jest zbyt ograniczona. Widzisz, to jest moja męska jaskinia. Niewiele kobiet miało okazję tu zajrzeć, ponieważ tak często trafiam do friendzone'u.
Congratulations. Hmm. Dobra.
Nauczę cię trzymać ten jęzor za zębami przy następnym naszym spotkaniu. Obiecuję ci to.
Infit!
Walczyłeś dość dzielnie. Nie doceniłem, jak kurczowo słabi potrafią trzymać się życia.
Sonic Forces, congratulations!
Przyjaciele to tylko złudna iluzja. Nie możesz liczyć na nikogo poza samym sobą.
Dobra.
Nie mogę zostać pokonany!
No sam.
Jeśli mnie pokonasz, to po prostu będę wracał i wracał!
Erazor?
Jestem nieśmiertelny! Nie można mnie przepędzić! Sara!
Erazor! Poko...
Wiem, że tam jesteś! Możemy zacząć od początku! Obiecuję!
Erazor Sonic The Secret Ring.
Obiecuję to! Świat jest mój! Nie mogę zostać pokonany przez tego podłego szczura!
Głupi jeż, wydostanie się z łańcuchów nie daje ci wolności.
Zawok!
Nadal musisz pokonać mnie, żałosny jeż. Będę się napawał twoim cierpieniem. Nie!
Chyba Sonic World albo Horror.
Jakim cudem znowu przegrywam z kimś takim jak ty?
Cały dzień mnie korciło do walki.
Dash.
Będę w ciebie tłukł jak w bęben.
Dobra. Pięknie, Dash.
Gdzie jest Frogi? Hej, to jest bardzo nieładnie!
Sonic Hero.
Kiedy złowię dość dużo ryb, może w końcu trafię na Frogiego?
King Boom Boom. Nie wiem, co to było. Było super. Po prostu mógłbym się zasubskrybować. Papa widzowie, to koniec odcinka.